Ja aktualnie gotuję teraz turbo mocny staw dla ludzi, którzy lubią stare gry. Co do tego, że masz tutaj takie konsole jak PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox, to dodatkowo dorzucam ponad 20 konsol różnej generacji, w tym Nintendo i tak dalej. A to, co wyjdzie, to rozwali wam po prostu banie. Ten potworek ma w sobie ponad 20 tysięcy gier i wygląda jak PlayStation 5 dla wyglądu. A instrukcja jest banalnie prosta. Wystarczy podłączyć wejście HWDP do HDMI, a USB pod USB. My to od razu robimy. Widzicie, konsola odpaliła się w sekundę, a w zestawie dostajecie dwa takie projektory, które wyglądają jak pad od PSA 3. Włączacie tutaj przyciskiem i widzicie, momentalnie już jest sparowany, bo świeci na zielono. To nie fake. Macie 21 tysięcy gier zainstalowanych w pełnej wersji od razu po podłączeniu pod telewizor. Konsol jest tyle, że raczej ty na oczy tyle nie miałeś w ogóle w swojej bibliotece. Ja będę powoli przesuwał, żebyście sobie mogli zobaczyć, jakie to są. Ale macie tylko naprawdę potężne giganty, które kiedyś wychodziły i macie tutaj takie gry jak Tekkeny, Super Mario, jakieś GTA, są normalnie Silent Hille, Resident Evil są wyścigówki, Need for Speedy, jakieś Coliny, jest tego naprawdę multum. Normalnie nawet łowiska są, jak jesteś rybakiem. Teraz na przykład wyszły te nowe Marvele na PlayStation, a tu macie te pierwsze, także możecie sobie zagrać w stare, a potem zagrać w nowe, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Widzicie, Crash Bandicooty, Tekkeny, Mortal Kombaty, Street Fightery, Final Fantasy, Tom and Jerry, no patrzcie, ile tego jest. Dragon Balle, Delta Force'y, jest legendarny Silent Hill. To jest naprawdę mega hicior i na pewno będzie wam mroziło krew w żyłach, bo szczerze, nawet jak odpaliłem sobie tą starą grę, to dalej tak jest. Od razu sobie w sumie odpalimy. Najlepsze jest w ogóle to, że tutaj macie w ogóle jakość 4K Full HD, przez co stare gry wyglądają jak nowe i naprawdę jakość jest dobra i wszystkie gry chodzą w 60 FPS-ach, czyli przyspiesza w ogóle stare gry do generacji nowych gier. No i pamiętajcie, że możecie sobie pograć też z ziomkiem, nie? W jakąś wyścigóweczkę z podzielonym ekranem. Oczywiście wam zazdroszczę, bo kurde, sam bym teraz pograł z jakimś ziomkiem, ale ja nie mam kolegów, więc no przykro mi. No i widzicie, pad jest mega czuły, dosłownie każdy ruch łapie momentalnie, bez opóźnienia. No i sobie pykacie w Silent Hilla, no pamiętacie pewnie tą gierkę, ja wam za dużo o niej mówić nie muszę, ale gierka wygląda naprawdę przekozacko i wy też taką możecie mieć. A jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie ja to kupiłem, to napiszcie komentarz, a ja wam po prostu powiem, gdzie to kupiłem.